Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów w kolejnym słodkim poradniku wideo. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na tiramisu, ale będzie to troszeczkę inne tiramisu, jakie znacie do tej pory. Dzisiaj zapraszam Was na tiramisu truskawkowe. Myślę, że wszystkie komentarze w tej chwili na temat tego ciasta są całkowicie zbędne, z mojej strony oczywiście. Natomiast nie pozostaje Wam nic innego, jak zrobić to ciasto i delektować się jego wspaniałym smakiem. Ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu, więc każdy z Was sobie z tym poradzi. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania, do zostawiania komentarzy i oczywiście zapraszam Was na nowy materiał wideo.
Do osobnego naczynia dodajemy serek mascarpone i mikserem na wolnych obrotach miksujemy, rozrabiamy. Następnie dodajemy żółtko i jeszcze przez chwilę miksujemy tylko do połączenia się składników. Nie możemy miksować zbyt długo i na wysokich obrotach, aby serek nie zwarzył się. Do osobnego naczynia wlewamy śmietanę kremówkę i ubijamy ją na sztywno. Pod koniec ubijania dodajemy cukier w puder i jeszcze przez chwilę miksujemy, przez chwilę ubijamy, aby cukier rozpuścił się. W kolejnym kroku ubitą śmietanę po jednej łyżce dodajemy do serka mascarpone, cały czas miksując, cały czas mieszając na najmniejszych obrotach. W kolejnym kroku zaparzamy kawę, dodajemy likier amaretto, dokładnie mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. Formę do pieczenia wykładamy papierem do pieczenia i na dnie układamy biszkopty. Najpierw je maczamy, zanurzamy w naszym likierze wymieszanym z kawą dokładnie na jedną sekundę i układamy na dnie. Następnie wykładamy jedną czwartą naszej masy kremowej, wyrównujemy, wygładzamy i układamy na niej kawałki truskawek. Układamy plasterki truskawek. Na truskawki wykładamy ponownie jedną czwartą naszej masy kremowej, którą dokładnie wyrównujemy i układamy na niej pozostałe biszkopty, które wcześniej oczywiście maczamy w likierze wymieszanym z kawą.
Na biszkopty wykładamy pozostałą część naszej masy kremowej, dokładnie wyrównujemy i odstawiamy do lodówki na całą noc. Bezpośrednio przed podaniem posypujemy gorzkim kakao. Po więcej ciekawych i słodkich przepisów zapraszam na w w w kropka deserek kropka t v.